Chance to take out Wolf was at the Tiergarten airstrip, 1845 hours. I didn't have much time. Stopping Wolf meant heading straight back into the heart of Berlin. With most of the city in ruins, the only location for the shot was right back where I started. I needed to get to the Brandenburg Gate. The city was on fire, the battle raging, like a vision of hell. And somewhere, in the middle of that firestorm, that bastard was gonna get in a plane and fly to safety, taking all the secrets of the rocket program to Moscow. Unless I could stop him.
Witam serdecznie, z tej strony Haunted, a to jest kolejny odcinek z gry SniperElite V2 i to będzie koniec Snipera i Black Mesa też się kończy. Okej. That was so sad. Okej, a więc udać się na plac Brandenburski, świetnie, świetnie. Słuchajcie, no koniec Snipera, co mogę wam więcej powiedzieć, no fajnie mi się w tą grę grało. No tyle, no, ja nic więcej nie mogę powiedzieć, no. Fajna gra, świetnie się gra. No to co, następna co będziemy grali, to będzie SniperElite. Następna część. Czy taką mam nadzieję. I jesteśmy w Berlinie cały czas. Już któryś raz w sumie. Okej. Okej. Dajcie mi kamień. Tylko. Panowie, to nie było nic ciekawego. Znaczy nic wartego waszego zainteresowania. Właśnie, mówiłem, że to było nic wartego waszego zainteresowania. Dobra. Ciii. Fuck, myślałem, że jeszcze zdążę przy tym echu. Dobra, nieważne. Lecimy z nimi. Dawajcie lamusy. To są Rosjanie, Szwabi, wszyscy tutaj są. To świetnie, dawaj, dawaj. O kurde.
Śmieciu. Wow, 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 wow. Ale żem dostał. Nigdzie się tu nie kryje, no panowie, przestańcie tu mnie z tego ostrzeliwywać, o. Ja. Tu jest gość. Okej, nawet nie widziałem tego wejścia, dobra. O, rozwost! Dobra. Jaki giń psie, jestem człowiekiem, nie psem, wypraszam sobie. Halo. Co ma być? Dobra, czekajcie, bo ja tu muszę troszeczkę sobie pozabijać. Jak tak dalej pójdzie, to... No. Nie wierzę, dobra, nieważne, nie widzieliście tego. Prosto w oczko. Gdzie jeszcze jest? Dobra. Reload. Reload fast. Gdzie mam się dostać? Tam mam się dostać. Dobra. Po tylu kulkach jeszcze nie padł. Okej. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Dobra, kij z nimi lecę. O, fuck, fuck, fuck. Muszę zabić tamtego wolfa, żeby nie dał Rosjanom aktów tej broni, znaczy tej broni właśnie, której nie możemy dopuścić, żeby mieli. Znaczy tej, któ wiecie o co chodzi. Tej, którą zniszczyliśmy w poprzednim odcinku. Tej rakiety. O, wejdź do bramy brandenburskiej, świetnie. Czy powiecie mi tylko, jak ja mam to zrobić?
No jestem ciekawy, jak żeś mnie zobaczył, śmieciu. A fast! Dobra, czołg rozwalony, to jest najważniejsze. Nie będzie we mnie strzelał. No, dobra, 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 wracam. No, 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 no. Nie mam je tu wcale, wcale. Co wy tu gadacie? Fuck, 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 fuck. Co ty gawarysz? Ja dam jeszcze Judiszacie. Czy coś. Nie wiem. <laughs> Gdzieś tam był snajper. Bang! Dzięku! Czaszka rozwalona. Znaczy czaszka, szczęka. Dobra. No. No, gościu. Boże, nawet ich nie mogę trafić, nieważne. Nie mam je nigdzie. Jeszcze biegają śmiecie. Obrywają, a biegają. Żegnaj, kolego. Bang! Skroń chyba dostał, znaczy taką skroni. Okej. Gdzie oni jeszcze są? Tutaj. No, przeszło tak ledwo co w płuca, ale okej. Ale przeszło. Nie gadaj, że jeszcze dostał. Prosto w tego. Prosto w czółko. Fuck, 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 fuck. Okej, nieważne. No nie! Fuck! No, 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 nie mogę umrzeć. I can't die, I can't die, I can't die. Haunted, strzelaj celnie, bo jak umrzesz, to będzie przypał. No nie wierzę, no kurczę. Ledwo co. Dobrze, no nie, nie gadajcie, że... Świetnie, okej. Tam byli człowieki, tam był snajper gdzieś.
No skąd? Się pytam, skąd oni mnie widzą? Patrzyłem przed chwilą, nie było snajpera. Patrzę z powrotem i jest snajper. Ła! No nie. Trzeba się położyć chwilkę. Niech oni sobie strzelają. Ja rozwalę sobie czołg. Na pewno będzie łatwiej. Dziękuję, czołg rozwalony. Pojazd zniszczony, może tak o. No. Fuck. Czekajcie. Dobra. Aaaa, do budynku! Ty umierasz. Ten za tym też umiera, tylko niech się wychyli. Nawet nie musiał się wychylać, dobra. Teraz tam. Wy ruskie. No. Skąd tam? Tam kolega we mnie strzela. Kolego, wychyl się. Kurde, miał gość czwarta. Dobra. Where are you? No ciągle dostają po nie wiem, czy oni dostają po nogach, czy co oni dostają, że ciągle mogą biegać. Szczury jedne. Dobra. Gdzie stajesz? Nieważne, w rękę dostał. Co z tego, że od tego by nie zginął, ważne, że... No. Nie, nie mogę wycelować z tego karabinu. Używałem zawsze... Cały czas używam innych i nie mogę... Dobra, teraz powinno być dobrze. W końcu! Po czterech oddanych strzałach, jeden w niego trafił. Thank God. Okej. Ty też umierasz. Tam jest jeszcze kolega. Dziękuję. Hello, everybody. Tańczą wszyscy. Dobra, teraz ty też umierasz. Dziękować, dziękować, dziękować. Prosto w głowę dostał tylko. Dobra.
Dziękuję. Następny. No, kręgi szyjne rozwalone. O kurde, dobra. No ja muszę się kryć. Dwóch za jednym. No w sumie w głowę im trafiłem, więc trudno by było. No, co za fart. Dobra, w dupie to mam. Się robi tak. Chyba sobie jaja robicie. Jaki sanitariusz, mu już nic nie pomoże. Fuck off. Dobra. Wszyscy chyba wybici. Jest ta brama brandenburska, tak? Okej, gdzie dokładnie? A, tutaj, okej. Tu jest wejście. I lecimy zabić Wolfa. Znaczy, nie możemy mu dać dotrzeć do samolotu rosyjskiego. Bardziej byśmy nie chcieli, żeby Rosjanie dostali tajne dokumenty, tajnej broni, rakiety, czy coś. Jak? A, okej, dobra, nieważne. Już widzę. Jak? Dobra. U, du, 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 du. Trzy trafiłem w Wolfa podczas jazdy. Zabiłem gościa, tak o. Dziękować. Jestem kuźwa bogiem tej gry. <laughs> Nie żartuję, nie jestem bogiem. Co to mi się udało? Dobra.
The Battle of Berlin ended at 8:23 the next morning, May 2nd, 1945, when Commander General Weidling submitted the surrender of German forces to General Chuikov of the Red Army.
Bitwa o Berlin zakończyła się następnego dnia, 2 maja 1945 o 8:23, kiedy to generał Weidling ogłosił kapitulację sił niemieckich, przyjęta przez generał Armii Czerwonej Czujkowa.
Within a few days, the war ended, but already a new war was beginning, the Cold War, and I was its first soldier.
Przyjętą przez. W ciągu kilku kolejnych dni wojna dobiegła końca, ale działa początek nowemu konfliktowi. Ale dała. Zimnej wojnie. Ja zostałem jej pierwszym żołnierzem. Zostałem. Boże, co ja dzisiaj mam? Jakoś dziwnie czytam. Wszystko źle. Dobra.
I koniec SniperElite V2. Ile mamy minut odcinka? 14, więc sobie mogę kończyć, bo i tak minut reklam nie mam, więc mi to tam wali. Więc żegnam się z wami z tej strony Haunted, mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, to like, sub, dzwonek, komentarz. No i wiecie, no zapraszajcie więcej osób, to będzie lepsze, będzie więcej filmów na kanale. I to będzie odcinek albo na wtorek, albo na niedzielę, albo na... nie wiem jeszcze kiedy, bo to nagram w sobotę. Dobra, a więc do następnego, trzymajcie się.